No i tak, moi drodzy, witam Was ponownie z Damianem. Słuchajcie, dzisiaj chcemy Wam pokazać pewien opuszczony dom. Prawdopodobnie w ruinach garażu zachowała się jeszcze karoseria Golfa jedyneczki. A więc oldschoolowi boomerzy na pewno wiedzą, jaki to był samochód. Także my ruszamy, tak jak widzieliście, ruszamy przed siebie, przez te łany zbóż. No i mam nadzieję, że w domku zachowały się jakieś artefakty, co będziemy mogli Wam oczywiście pokazać. No nie? Także co?
Ruszamy.
Ruszamy. Nie no. Znowu jesteśmy na jakimś wygwizdowie. Przed nami same pola. A my musimy udać się w tamto miejsce. Nie wiem, czy to widać w ogóle stąd. Spróbuję Wam to przybliżyć. Zobaczcie. Widzicie dach już garażu prawdopodobnie. Jak myślisz? Zobaczcie, moi drodzy. Prawie jesteśmy u celu. Tam jest granica, także chyba... Czy tu idziemy normalnie przez pole?
Będziemy się czołgać chyba.
Za chwilkę mamy to, moi drodzy. Także nie odchodźcie od ekranów. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Słuchaj, tu musi być garaż. I tu powinna być jakaś karoseria samochodu. Chyba że już ją ktoś na złom wywiózł. Chyba że to nie ten garaż, bo to jeszcze tam jest jakieś pomieszczenie. Zaraz zobaczymy. Ale tutaj są opony, zobacz. I stary piec, można powiedzieć. Albo... A, drzwiczki?
To lodówka.
Drzwiczki od lodówki, dokładnie. Szron, zamrażarka. Szron 125. Taki model.
Lodówka radziecka.
<laughs> Ale zobaczcie, jaka dzika paproć tutaj urosła. Z kolcami normalnie. No dobra. Tam jest chyba garaż, także zobaczymy, może w tamtym miejscu jest ten wrak Golfa.
Tu, jak możecie zobaczyć, mamy już domek, który będziemy eksplorować. Oczywiście nie ma już w nim okien, także dostęp jest naprawdę bardzo ułatwiony. Musimy uważać, oczywiście, żeby nie pożarły nas żmije. Dlatego trzeba nosić długie, długie buty na urbexie. Nie, to nie będzie garaż. Niestety. To widocznie było tam, wiesz? Widocznie ktoś ten wrak zutylizował na złomie. Mirabelki?
Chyba tak, są dojrzałe.
A czemu jedna jest czerwona?
Bo się zaślizguje.
No chyba, że w tamtej szopie na polu jest ten wrak.
Chyba, że tam. Albo tutaj może też.
Ale tutaj nie było żadnego wjazdu. To jakby ten wrak się tam znalazł. No ale dobra, zobaczymy na końcu. Mamy wiele opcji do wejścia, ale wejdziemy chyba normalnie jak ludzie oknem. Drzwiami znaczy się. <laughs> Kom, kom, kom. Oczywiście często zwracacie uwagę na to, żeby zakładać rękawiczki, co też czynię, ale uwierzcie mi, jest naprawdę gorąco. Dzień dobry, halo. Dzień dobry. Chyba nikogo nie ma. I zobacz, już na samym wejściu mamy elementy od maszynki do mielenia mięsa. Ostrze, gwiazdkę ninja. Właśnie, przypomnij mi, że muszę kupić taką maszynkę, bo mam sporo chleba do zmielenia. I zobaczcie na samym wejściu, jaka przepiękna szafa, a raczej zrobiono z niej regał na przetwory.
Co my tu mamy ciekawego? Zobacz. Bardzo fajny emaliowany kubeczek z gąskami. No i oczywiście dużo, dużo tutaj butelek.
Pełno.
Starogardzka wódka. Nie wiem, co w niej może być.
Otwórz. Lubimy przecież wąchać. Samróbka jakaś.
Wino. Wino marki Wino.
A z czego?
Zdaje mi się, że z porzeczek. Nie bez przyczyny tam porzeczki rosły.
No właśnie.
<laughs> Czerwone.
A w tych słoikach?
W słoikach pewnie mamy kompoty, zaprawy i tego typu podobne rzeczy. Ale jest naprawdę masakra. I jest tu troszkę ciemno. A nawet powiedziałbym, że się zapada tutaj i zawala trochę rzeczy.
Ale dobrze widać na kamerze.
Tak, ten aparat Lumix GH5 jest wdzięczny, bo chyba nie ma filtru dolnoprzepustowego i naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w ciemnych pomieszczeniach. No co, tu za drzwiami mamy już fajną komodę i stary wieszak. Niestety na tym wieszaku nie mamy żadnych insignii, a szkoda, bo takie wieszaki są bardzo fajną pamiątką z dawnych lat.
Patera? Nie.
Patera z Chodzieży, polski produkt. I oczywiście mamy musztardówki. Nie wiem, czy dobrze mówię, że to są musztardówki.
Ja się nie znam.
Oczywiście mnóstwo pajęczyn.
A to co to tu jest?
To jest, proszę ja ciebie. Myślisz, że były tu jakieś przełączniki, liczniki?
Nie wiem. A, to jest tablica do tego, do licznika.
Proszę. No. Możliwe.
Ale jakie drzwi, zobacz. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę
Nie, bo zaraz jak wchodziłem, zwróciłem uwagę na coś innego.
na tę książkę pewnie.
No, na tą książkę.
I na fotele.
Myślałem, że jakieś gazety to są. To książka telefoniczna.
I również zobacz tutaj przewrócony fotel. I cegła, na której są wyryte inicjały. Tu mamy chyba numer jakiejś partii nawet.
Szamotka, nie?
Ale domek musi być naprawdę stary.
Tutaj okienko.
No. Zobacz, jak farba się łuszczy, nie? Czekaj, ja może wyciągnę latarkę. Mam nadzieję, że ona tu jest. Jest. Latareczka jest. Pomogło coś?
Delikatnie, bo akurat tutaj pod słońce. O, teraz lepiej.
Słuchajcie, mamy tutaj książkę telefoniczną. Zapewne pamiętacie. Grube książki telefoniczne.
Poszukaj mój numer.
No właśnie, czekaj. Tylko jak to było? Tu jest nazwiskami czy miejscowościami?
A nie wiem, jak to było. Zobacz na miejscowość chyba pierwsze. Na K.
Kurczę, moi drodzy, aha, zobaczcie, tu jest Gdańsk. Gmina Gdańsk. Czyli to jest gminami, nie? To jest jeszcze jaka gmina?
Smętowo graniczne.
Gniew.
Na S. Chyba że będzie normalnie miejscowość.
S, S, S. Stargard. Rumia. Stara Kiszewa. Stare Miasto, Stare Czaple.
Stare Polaszki. Jest.
Smętowo-Graniczne.
A to wiesz, to byś miał miejscowość. To musisz szukać po miejscowości. Czyli Kopytkowo.
Kopytkowo jest coś. A więc, moi drodzy, szukamy numeru do Kopytkowo. Szukamy numeru do... Tylko...
Dawida Duchownego.
A to jest Gdynia cały czas, nie?
No ale jak poszukasz Kopytkowo, to ci pokażę inną gminę tu. Masz KL. To dalej. Kop.
To są nazwiska.
No to tak.
Czekaj.
Bratnica, Boże Pole, Gołębiewo,
Koko, koko.
Kościerzyna,
Euro spoko.
PRS, PRS, Kościerzyna tu jest,
Kościerska, Kostkowo. Kosakowo.
PR, jest Kopytkowo, gmina Smętowo. <laughs>
Jest.
Samulewska Anna.
Anna.
Także pozdrawiamy panią Annę Samulewską. Z tego co wiem, na pewno jest widzem naszego kanału. Serdecznie pozdrawiamy. <laughs>
Mamy do niej numer.
Oczywiście. Bardzo fajna sprawa, moi drodzy. <laughs> A więc jak najbardziej książka aktualna. No i dobra. Co my tu mamy? Mamy kolejną ogromną szafę. I w tej szafie sporo wieszaków. Niestety szafa jest pusta. Zobaczę, czy wieszaki mają jakieś stare datowania. No niestety nie, tu też nie. I tu też niestety nie. Ciężko tutaj się poruszać, bo wszystko jest tak porozstawione, że nie ma jak przejść. Moi drodzy. Oczywiście puste półki, puste łóżka. Całe szczęście są puste. Nie ma w nich żadnych trupów. I słuchajcie, na ścianach możecie zobaczyć ślady po obrazach, a więc ktoś te obrazy zabrał stąd. Mamy również na dole kalendarz. Kalendarz z 2012 roku. Zatrzymał się na listopadzie. A więc możliwe, że jest to miesiąc opuszczenia tego domu. Mamy oczywiście stare fotele. Pięknie kwieciste, piękne kwieciste obicie. No i jak sami możecie zobaczyć, przeogromny, przeogromny bałagan. Zobaczcie, tutaj nawet jest przewrócona chłodziarka albo lodówka, na której leży jakiś grzebień, ale chyba wejdziemy tam od drugiej strony.
Także my się wycofujemy. Jeszcze raz zobaczymy sobie te fotele. Tam, jak możecie zobaczyć, jeszcze jest taka fajna... Nie, myślałem, że to szafka, a jest to po prostu taki jakby pufek. Albo siedzisko przy łóżku. Nic więcej. U góry na szafach również nie ma nic ciekawego. Jest, można powiedzieć, pusto. Szkoda, szkoda, że nie zachowały się nawet żadne lampy, że tak powiem. No ale trudno. Zobaczmy, co skrywa się w kuchni ciekawego. Może tam będą jakieś ciekawostki. Zobaczcie, mamy mnóstwo zapałek, a raczej opakowań po zapałkach. No i oczywiście resztki pieca kaflowego.
Może ktoś coś rzeźbił z tych zapałek. Kiedyś się kleiło na klej coś tam, wiesz, jakieś ludziki albo coś.
No dokładnie. Stare drzwi, powywracane stoły. Tu możecie zobaczyć jeszcze tłuczek. Czy jak to się nazywało do kręcenia ciasta?
No to tłuczek, nie?
Tłuczek?
No.
Nie, tłuczek to był taki do mięsa tłuczek.
Aha, fajnie.
A to jest ta gałka do mieszania ciasta. Do urabiania, nie?
No nie, ale nie pamiętam.
No powiem Ci, bardzo ciekawe.
To jest manualny robot kuchenny.
<laughs> Rozcieracz ciasta. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, jakie szafy w ogóle drewniane. Może zerknijmy. Zobaczmy, czy wewnątrz się znajduje coś w tych szafach.
Kiełbasa. To co zwykle.
Kiełbasa i sznurek.
I stary ogórek.
Oczywiście ocet, ale nie z ocetixu.
I tutaj dwaj panowie.
Uuu, zobaczcie, karaluchy sobie krążą.
Spod poduchy. A tu smalec, jak ktoś lubi.
Prawdopodobnie masz rację. Na dole mamy oczywiście kolejne talerze, kolejną porcelanę i stare butelki z przetworami.
Pudełeczka pełne są, zobacz, zapałek.
Mhm. Ale zapałki zawilgociały na pewno już. Pudełeczka są wilgotne. I oczywiście ktoś do mnie pisze. <laughs> O, spójrzcie, przegapiłbym. Wałek do golenia. Znaczy wałek, co ja mówię. Pędzel, moi drodzy, do golenia. Mężczyźni na pewno znają ten przedmiot higieny osobistej.
O kurczę, zobaczcie, jednak jeszcze działa i mogłoby
Suchutkie zapałeczki są.
dojść do pożaru. Dlatego musimy tutaj ugasić mokrą śliną, że tak powiem. Będziemy je monitorować. Dobra. Przytrzymasz te drzwiczki? No niestety, jak widzicie, szafa jest pusta. Mamy tu jakieś preparaty. Mamy oczywiście butelki, tak, sól jodowa, domowa.
Sól. Sól kamienna, która jest kamieniem. Patrz. Mini mysz.
Myszka Miki. Zdechło się myszce. No i co, no tak naprawdę nic więcej tu nie ma. Musiałbym się przedrzeć tam, ale nie widzę nic ciekawego, co mógłbym wam pokazać. Jedynie możecie zobaczyć na ścianach obicia z takiego gumolitu udającego portugalskie, marokańskie kafelki. No i co? Myślę, że zobaczymy, czy da się tutaj wejść na strych. O, jeszcze mamy pęczek paku. No i to by było tyle, można powiedzieć, z tego domku. Wejście jakieś jest tutaj na strych. Ale <laughs> te wejście jest, powiem ci,
O!
takie, że raczej się nie da wejść, wiesz?
Ja chyba zaryzykuję.
Kto waży więcej?
Ja chyba.
Poczekaj, przytrzymaj, zobaczę. O kurde, myślałem, że wąż.
Gotowa.
No, powiem ci, że wejście tu grozi śmiercią. Powiem ci tak, kurde. Nie ufałbym temu. Nie, to jest za cienkie, zobacz. Podejrzewam, że jak ustanę na to... Widzisz? Słyszycie? Nie chcę ryzykować, wiesz? Takie drabinki.
No powiem ci,
Muszę spróbować. Już się wszystko zarywa.
żeby ci się gwóźdź nie wywalił, nie? No tam trzeba naprawdę wysoko nogę podnieść, nie? <laughs> Jest tam coś ciekawego?
Pełno ciuchów.
Pełno ciuchów. Trzymaj, zdasz relację. Masz latarę? A więc przyłączamy się do Damiana.
Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy. Idziemy pomału.
Łukasz ma krótkie nogi.
Pomału wam pokażę, co tu jest. Ląpiarnia. Tak jak widać. To na rzeczy.
A kto tam stoi?
Skrzyneczka. Co tam dalej będzie? Buciki, trzewiki. Obrazuszek. W sumie to nic ciekawego. Stare budki.
A kuku.
Wszedłeś?
Co?
Wszedłeś?
Nie, tak popatrzę. Powiem ci, że te deski trochę skrzypią. No i można powiedzieć, że waży trochę więcej, nie?
Zobaczcie, co to tam za łepek wystaje. <laughs> Korci go, korci.
Nie, moi drodzy, ja tym razem nie ryzykuję, ja jestem za ciężki. I mam krótkie nóżki, można powiedzieć. <laughs> Damian jest jednak trochę wyższy, łatwiej mu jest się wspiąć.
Stara rozdzielnia elektryczna. Główne przyłącze.
Oh my god.
Dobra. Nic tu więcej nie ma. Schodzimy.
A teraz musimy to uwiecznić. Konkurs, pytanie. Poczekaj.
No.
Kto zgadnie, otrzyma nagrodę. Czy Damian zejdzie bezpiecznie? Odpowiedź A. Odpowiedź B. <laughs> Spierdzieli się z hukiem. <laughs> Odpowiedź C.
No.
Pomogę mu zejść. Piszcie w komentarzach. Dobra. Zobaczymy, kto miał rację.
To jest ten szczebel luźny? Nie.
Tak, ale się trzyma na gwoździu. No i proszę. Jestem ciekaw, kto z was dobrze odpowiedział.
Wytypowo.
<laughs> Tak, moi drodzy. Mielibyśmy obejrzane wszystkie pomieszczenia. Nic ciekawego tak naprawdę w nich wam nie pokazałem. Pojedyncze elementy, puste szafy i nic poza tym. Ale korci mnie zobaczyć jeszcze do tamtej szopy.
Idziemy.
Może jest tam jakaś maszyna rolnicza. Może jest tam ta karoseria Golfa, ale podejrzewam, że tu chodziło raczej o tamty garaż, nie? Dobra, porobimy parę zdjęć i zobaczymy, co dalej. No, tak jak mówiliśmy, ostatnie pomieszczenie była to raczej obórka, że tak powiem. A tam możecie zobaczyć pozostałości. Nie wiem, czy to widzicie. Cegły od pieca?
No. No.
I sporo jest tego u góry, zobacz.
Jakiś był rozebrany.
Tak jakby spadło, nie?
O, albo tu był kiedyś piec, nie wiadomo.
Może był. U góry?
Nie, pewnie wiesz, odkładali u góry. Ale zobacz, jaki strop. Jest dziwnie zrobiony. Pierwszy raz taki widzę.
No, z kijów, nie? Bardzo ciekawa konstrukcja. U góry słoma. Jakiś łańcuch. Moi drodzy, sami widzieliście to, co my. Ciężko było mówić cokolwiek o tym miejscu, ciężko było wam cokolwiek pokazać. No, coś tam było. Pozostałości mebli, książka telefoniczna. Fajnie, że udało się znowu tutaj wyruszyć z Damianem.
Po ostatnim filmie, po komentarzach widziałem i Damian też widział, jak bardzo Wam brakowało jego obecności <laughs> na moich filmach, także postaram się, aby Damian częściej występował w naszych odcinkach, tak naprawdę, jeżeli oczywiście czas pozwoli, bo tak jak już wspomniałem prędzej, każdy z nas ma swoje jeszcze prywatne życie. To nie jest tak, że urbex to jest nasza praca zarobkowa. To jest po prostu hobby, na które też trzeba znajdować czas, tak naprawdę. Dobrze mówię?
Oczywiście.
Oczywiście, każdy z nas ma swoją pracę, z której się utrzymuje, a urbex to hobby, tak naprawdę pasja. I tyle, moi drodzy. My już kończymy ten odcinek, żegnamy się z wami i lecimy eksplorować kolejne opuszczone miejsce. Trzymajcie się, cześć!